Jesteś dobrze, słuchaj. Familia organizuje konwoje wjeżdżające do miasta. W następnym będzie mój Koenigsegg z paroma dodatkami. Ty i twoi ludzie odzyskacie go, okej?
Czemu niby mamy to zrobić?
Po pierwsze, jesteście mi to winni. Po drugie, Raf będzie mógł zajrzeć pod maskę, zanim dostarczycie wóz.
Więcej nie potrzebuję. Wchodzimy w to.
Dobrze. Więc będziecie musieli.
W ciągu 2 godzin wywożą Koenigsegga za granicę miasta. Łapiemy ich i zgarniamy ładunek.
Będzie jechać w konwoju.
Jakiś pomysł?
Szybka akcja. Podrzućcie mnie do ciężarówki, ja zajmę się resztą. Raf, ten Mustang nadaje się już do ucieczek?
Tak, pancerz jest gotowy tak, jak chciałaś. Może przyjąć na siebie nie jeden cios.
Świetnie. Mac, przygotowaliście z Rawem tego drona?
Będę oczami na niebie.
Dobra. Pokażmy familii, że wróciliśmy.
No to capnijmy sobie hiperwóz.
Dron jest online, szukam konwoju. Jedźcie jak najszybciej do ustalonego punktu.
Nie wiem, co Raf zrobił z tym Mustangiem, ale wydaje się ciężki.
Prewencyjne. Więc najpierw zajmiemy się nim. Dowieź mnie do ciężarówki, nim dotrze do tunelu Ember Valley i będzie w porządku.
Obserwacja powietrzna będzie odcięta w tunelu. Idealny moment na szybką akcję.
Plan bez wad.
Jakby coś poszło nie tak, improwizacja, co nie?
<laughs> To nie będzie konieczne.
Mac, od kiedy znasz Jess? Przecież zawsze ma plan B.
I plan C. I plan D. I plan E.
Wszystko się zgadza.
Dobrze, że wróciłaś, dziewczyno. Razem rozpętamy niezłe piekiełko.
Nie jestem tu dla wrażeń, Mac. Mam robotę.
Którą fajnie będzie wykonać.
A tak serio, chcę wam pomóc dostać się na gonitwę, ale to wszystko.
Aha.
Mówię poważnie.
Jasna sprawa, Jess.
Widzę ich. Ciężarówka jest już prawie na miejscu. Mają wsparcie.
No to jazda.
Podjedź do ciężarówki, zanim dotrze do tunelu. Familia nie dopuści nas do ciężarówki. Musimy pozbyć się samochodu.
Z przyjemnością.
No dalej!
Ładnie, Tyler.
Został jeszcze jeden.
Ostatni wóz nie pozwoli ci podjechać do ciężarówki. Musisz się go pozbyć.
Tyler, zaraz będzie tunel. Musimy się pozbyć tych wozów.
Co się dzieje?
Musiałem przyhamować. Dorwiemy go.
Ktoś postradał zmysły.
Dzieje się tu coś poważniejszego. Familia nie posunęłaby się do tego dla jednego wozu.
Co robimy?
Nowy plan, zapomnijmy o tunelu. Dorwiemy ją, zanim dotrze do miasta.
Czy wy to też widzicie?
<laughs> Widzimy i czujemy.
Wsparcie, mają wsparcie.
Widzę ich.
Gazu taj, ucieka nam.
Nie na długo.
Co się dzieje?
Musiałem przyhamować. Dorwiemy go. Co do cholery?
Gość postradał zmysły.
Dzieje się tu coś poważniejszego. Familia nie posunęłaby się do tego dla jednego wozu.
Co robimy?
Nowy plan, zapomnijmy o tunelu. Dorwiemy ją, zanim dotrze do miasta.
Czy wy to też widzicie?
<laughs> Widzimy i czujemy.
Wsparcie, mają wsparcie.
Widzę ich.
Wykończ ich, Taj.
Hej, jadą do was kolejne auta familii.
Damy radę.
Dalej, pokaż ich, Tyler.
Ci są twardsi.
To jakiś cholerny czołg.
Poradzimy sobie i z nimi.
Co się dzieje?
Musiałem przyhamować. Dorwiemy go.
Co do cholery?
Gość postradał zmysły!
Dzieje się tu coś poważniejszego. Familia nie posunęłaby się do tego dla jednego wozu.
Co robimy?
Nowy plan, zapomnijmy o tunelu. Dorwiemy ją, zanim dotrze do miasta.
Czy wy to też widzicie?
Widzimy i czujemy.
Wsparcie, mają wsparcie!
Widzę ich.
Ci są twardsi.
To jakieś cholerne czołgi!
Poradzimy sobie i z nimi.
Hej, jadą do was kolejne auta familii!
Damy radę.
No dalej, pozbądź się ich, Tyler.
Ej, ludzie, gliniarze się zrobili gadatliwi. Zwróciliśmy na siebie uwagę.
Więc musimy się mocno sprężyć.
Jeszcze jeden, wykończ go.
Czas to wreszcie zakończyć. To chyba cała obstawa. Mac?
Tak, czas na ciężarówkę. Wiecie, że kolekcjoner sfiksuje, kiedy zobaczy, że buchnęliśmy mu nową zabaweczkę?
Haha, odwet! Przyznaj, Jess, brakowało ci tego.
Ryzykowania życia dla bogactwa i sławy?
No.
Może trochę.
Nie dasz rady dostać się na tył. Jaki jest plan, Jess?
Jeszcze nie wiem, podjedź bliżej.
Widzę coś. Jess, mam pewien naprawdę chory pomysł.
Mac?
Drabinka z boku, możesz podejść od prawej.
Dobra, Ty?
Jadę na miejsce.
Nie trzęś tak!
Skacz!
Jess? Jess? Poradzisz sobie?
Jess!
No jasne.
Woohoo! I o to właśnie chodzi!
Dobra robota. Zabierzmy to cacko do domu.
Widzimy się na miejscu.
Mustang jest spalony. Załatwię go i dojadę później.
Jess, masz na ogonie od groma policji. Na pewno sobie poradzisz?
W tym wozie nigdy nie nadążą.
I jak, Jess? Jak się prowadzi?
Znasz uczucie, kiedy wciskasz gaz, a silnik mruczy, budząc się do życia?
O tak!
No właśnie, tylko ten nie przestaje.
Nie mogę się doczekać na moją kolej.
Sorry, Mac. Koenigsegg pojedzie prosto do Schulera, jak tylko Raf zajrzy na chwilę pod maskę.
No nie. Czemu ja nigdy nie jeżdżę takimi brykami? Już prawie jesteś.
Hej, Mac! Tak w ogóle miałeś rację.
Da?
Świetnie się bawię.
Ha, ha!
Szkoda, że nie możemy nim pojeździć. Czysta moc!
Wjedź nim do garażu. Czas, żebym zajrzał.